Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jest dzisiaj ze mną Farell.
Siemaneczko, witam wszystkich, hej.
I moi drodzy, już dzisiaj wracamy do Was z nową, w sumie starą serią. <laughs> Win równa się skin, ponieważ właśnie dzisiaj w sklepie pojawił się zupełnie nowy skin, który nazywa się Nawigatorka Colette. I kosztuje ile?
siedemdziesiąt dziewięć gemów?
Dokładnie tyle kosztuje i dokładnie tyle możecie dzisiaj wygrać. Wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę, zasubskrybujecie kanał oraz w komentarzu napiszecie biorę udział w konkursie. A teraz na samym początku, zanim zaczniemy o wszystkim opowiadać, poleci dwóch szczęśliwych zwycięzców, którzy zwyciężyli kody Paysafe karty wartości Megaboxa dzięki temu, że podesłali mi filmiki, jak robią zakupy z kodem Farell w sklepie Brawl Stars.
Oczywiście dziękujemy wszystkim za wsparcie. Dzięki, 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 dzięki.
Pamiętajcie, że jeżeli kupujecie cokolwiek w sklepie z kodem Farell, to koniecznie to nagrywajcie, podsyłajcie mi filmiki na maila, którego znajdziecie w opisie, a ja już w kolejnym odcinku ogłoszę dwóch kolejnych szczęśliwych zwycięzców, którym wręczę kody Paysafe Card.
Pamiętajcie, że kodzik w sklepie resetuje się co tydzień, a jeżeli nie chce wam się samemu wpisywać kodziku Farell do sklepu, no to wystarczy, że klikniecie w pierwszy link, który znajduje się w opisie tego filmu i potwierdzicie, że macie zainstalowane Brawl Stars, wtedy kod wam sam automatycznie się wpisze.
Dokładnie. I oczywiście zasady dzisiejszego odcinka są takie jak zwykle. Pewnie pamiętacie, że będziemy grali pierwszą gierkę solo, drugą gierkę w trybie duo, no i oczywiście kto zdobędzie punktów mniej, ten będzie musiał kupić skina przeciwnikowi.
Tak jest. A dzisiejsza mapa za łatwa nie jest, tyle powiem.
Trzymajcie za nas kciuki, oczywiście napiszcie w komentarzu, czy jesteście Team Farell, czy Team Dżejdżejka, albo Team Iwunia.
Czy może Team Joystick? O. Albo Iwunia. Do kolekcji Animal zostały dodane nowe koszulki, nowe grafiki. Dołączyła Eevee.
Ja dzisiaj mam na sobie Iwunię, która je popcorn i ma na sobie okulary, no i oczywiście ogląda swój ulubiony film, a Farell ma na sobie joysticka, takiego typowego, klasycznego.
Klasycznego. Jak pokazuję do joysticka tak, no to on tak właśnie siada i się cieszy, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to wbijajcie na pixieshop kropka p l, link znajdziecie oczywiście w opisie, a teraz co?
I czeka na pomidorka.
Zaczynajmy!
Tak jest. No dobrze, moi drodzy, więc jesteśmy już na moim koncie i jak widzicie, już sobie Colette wybrałam. No i w sklepie mamy nawigatorkę Colette, która kosztuje siedemdziesiąt dziewięć gemów i w jej skład wchodzi specjalny model zadymiarza, specjalne efekty oraz specjalna tekstura. Dajcie znać, czy w ogóle wolicie Colette w wersji z różowymi włosami, czy jednak z tymi siwymi. No i dajcie znać, jak Wam się podoba ten skin. I na ile go oceniacie w skali od jeden do dziesięciu. Ja daję takie Mocne osiem. I jak widzicie, tutaj na dole mamy jeszcze taką, e, tego pina, którego też będziemy mogli odblokować. Jest to pin, e, który e, mówi nam, że to przebranie jest z okazji chińskiego Nowego Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Pewnie pamiętacie, że w zeszłym roku też był chiński rok e, w Brawl Stars i też e, zostały właśnie dodane nowe skiny. Między innymi chyba był to pierożkowy Daryl, o ile dobrze pamiętam. E, jeżeli pamiętacie, jakie to były skiny, to możecie napisać w komentarzu. No dobrze, moi drodzy, a więc mamy dzisiaj mapę Centrum Bezpieczeństwa i ja bardzo dawno nie grałam Colette, więc będzie ciężko. Już widzę, że na pewno będzie ciężko, bo jest Edgar na mapie, a Edgar jest zbyt O P. Jeżeli się ze mną zgadzacie, to zostawcie łapeczkę w górę. A ja idę szukać dalej skrzyneczek, bo widzę, że tutaj są totalne pustki i nic nie ma. Ok, tutaj na dole jest Gale, tak? Poszedł sobie. Pyk, pyk. Ajdź, nie trafiłam. Dostał raz jeszcze. Muszę się troszeczkę uleczyć. Dostał. Czemu on się tak do mnie przerażająco uśmiecha? Daj mi spokój, gościu. Okej, dostał znowu. To <laughs> będzie ciężka rozgrywka. To będzie ciężka rozgrywka, tym bardziej, że cały czas mam tylko jeden, jednego Power Cube'a. Chyba uratuje mnie tylko to, jak zabiję tego Gale'a i zgarnę jego Power Cubesy. Ajajaj, ajajaj, dobra, wycofuję się. Niech oni się tam pobijają. Dostał. Dobra, mamy to, ale teraz tutaj jest Byron, a Byron ma większy zasięg ode mnie. Wielkie starcie! Szarża! Ostatni strzał! pięćset H P mu zostało! Gadżet? Mamy to! <laughs> Jezus! Ale strasznie, strasznie mi ta gierka stresowała. Ja zapomniałam, że Colette jest taką postacią, że y, im bardziej obija przeciwnika, ten z tym słabszy ma atak, więc... Ale udało się zdobyć pierwsze miejsce, także teraz zobaczymy, jak poradzi sobie Farell.
Lecimy, moi kochani. Dżejdżejka zajęła pierwsze miejsce. Nie wiem, jakim cudem. Jak ja widziałem tą gierkę, to mówię, no ona od tego Gale'a na pewno dostanie. No a tutaj niespodzianka. Dobra, otwórzmy sobie skrzyneczkę. Szczerze? Nie lubię grać Colette. Dżejdżejka też chyba nie lubi, bo ma tylko trzysta puszek na tym koncie. <laughs>
Nie, ja ją, nią grałam tylko na live'ie, jak się pojawiła, a później już przestałam, bo mi się nie podoba.
Raczej no, Coletką trzeba się nauczyć grać. Faktycznie trzeba dwa razy atakować, za trzecim razem używać gadżetu, żeby dobić tego przeciwnika. Okej, nie trafiam. Też nie trafiam, muszę się wycofać. Mortis, Mortis, Mortis! A! Nie wiem, jakim cudem ja to wygrałem. Jest ciężko, jest ciężko. Tutaj jeszcze Sandy mnie chce zmęczyć. Dobra, cwaniaczku. No chodź, chodź, chodź. Tutaj? Tutaj? Nie ma. Sandy gdzieś zniknął. Czterech zadymiarzy w grze. Nie widać nikogo. Ale mi się wydaje, że ktoś tutaj jest, wiesz? W krzakach stoi za murkiem i czeka. O, showdown. Pięknie. Okej. Jednak nikogo tutaj nie było. Gdzie jest ten op...
Nie trafiam! Uuu. Pierwsze.
Spociłeś!
Spociłem, ale było ciężko. Teraz lecimy na duo z randomem, a to już takie kolorowe nie będzie. No kogo jej tutaj dobierze? Uwaga!
No jestem ciekawa, bo ja mam zawsze super teammateów, ale tym razem jest Amber, więc git, okej.
Kurczę. Legenda w drużynie, spoko.
Dwie dziewczyny. Zobaczymy, jak się dogadają. Dobra, zawijaj tego cuba i lecimy szukać dalej.
O kurczę, M C, ja bym tam się nie pchał.
Mhm, ja też tak troszeczkę się obawiam. A tutaj jeszcze są kolejna para dziewczyn, tylko że one mają już po trzy power cuby, więc... Mhm. Zawijam i uciekam. <laughs> To była dobra decyzja. Schowam się tu. O nie, oni mają osiem cubów! Dobra, idę na górę. Nie, to nie ma szans, że ja sobie sama z nimi poradzę. Poczekam na moją ziomalkę. No chodź! No chodź! Nie no, najważniejsze są teraz emotki, faktycznie. No chodź tu, cwaniaro. Okej. Ona w ogóle mi nie pomaga! To jest najgorszy teammate na świecie. Dlaczego ja mam zawsze takich ziomków? Dobra, wielkie starcie. trzynaście cubów. Nie no, przecież to jest żart. Nie mogłam nic zrobić, mój teammate mi nie pomagał i znalazłam się w sytuacji bez wyjścia, ponieważ oni mieli po trzynaście power cube'ów i szli po mnie z dwóch stron, więc ja nie miałam tutaj żadnych szans, proszę mi wybaczyć yy, i proszę zostawić łapeczkę w górę na pocieszenie. I proszę trzymać kciuki, żeby Farell teraz nie zdobył pierwszego <laughs> miejsca.
Proszę, żeby mi nie dobrało żadnego kasztanka. <laughs> Ojejku, to jest jakiś lodzik, niech będzie. Zamiast kasztanka dostałem lodzika. El Magicolor.
Meglio.
Maglior, oh no. To będzie ciężkie. No i już będziemy, już mam przerąbane, generalnie. Dobra, Byrona obiłem raz. Myślałem, że drugi wcisnę. Hit, nie trafiłem. Chłop ma sześćdziesiąt osiem H P.
Sobie też jakiegoś ziomka dziwnego dobrało.
Najlepszego ever.
On się kręci cały czas w kółko zamiast grać.
Dostaniemy z bankiem i to by było na tyle. No życie, życie. Nic nie poradzimy.
Moi drodzy, <laughs> miałam dzisiaj mega farta.
A ja miałem kasztana w drużynie.
Farell ma sześćset puszek na Colette, ja mam dwieście. <laughs> I mi udało się wygrać skina do Colette, czajcie? Więc to musiał być fart życia. Um, no cóż.
Puszki nic nie znaczą.
Czyli wygrywam dzisiaj osiemdziesiąt gemów. Pamiętajcie, że wy również możecie wygrać osiemdziesiąt gemów. Wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę, zasubskrybujecie kanał i w komentarzu napiszecie, że bierzecie udział w konkursie. A teraz wyciągaj gemy i kupujemy tego skina.
Proszę.
Dziękuję. Oczywiście kupujemy e, gemiki z kodem Farell. E, no i kupujemy sobie ofercie, ofertę za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Gemy doładowane. Pamiętajcie o kodziku Że...
I pamiętajcie, żeby nagrywać. Jeżeli kupujecie jakiekolwiek gemy, jakiekolwiek skiny, cokolwiek w sklepie, to nagrywajcie, bo zawsze jest szansa wygrać kodzik PaySafeCard i kupić sobie kolejną rzecz w Brawl Stars albo cokolwiek innego.
Zgadza się.
No dobra, no a więc nie przedłużamy i kupujemy naszego przepięknego nawigatora.
Nawigatora. Woo! Mamy to.
Wow! Nawigatorka Colette jest już w mojej szafce i teraz sprawdźmy, jakie ja w ogóle mam skiny do Colette.
Trixie.
Na pewno mam Trixie i to by było na tyle. I nawigatorka Colette, ponieważ żadnych innych skinów już chyba nie ma, co nie?
W ogóle nawet nie było żadnego skinu do, do Colette. To jest pierwsze, bo tamten był z tamtego sezonu karnetu. Nie, z, z dwa sezony temu z karnetu, chyba z trzeciego.
Karnetu, tak jest. Tak jest. Dajcie znać, który z tych skinów bardziej Wam się podoba. Czy Trixie Colette, czy nawigatorka. Mi dużo bardziej podoba się Trixie, no jest taka zbajerowana dużo bardziej. No ale sprawdźmy, jak nasza nawigatorka prezentuje się na mapie. Okej, Farella gierka duo trwa bardzo krótko, więc dajmy mu szansę zagrać nowym skinem z nowym teammate'em, który jest Surge'em i nazywa się Jarik.
Jest Surge'em. Jarik, mamy już dwa Power Cubesy.
Elegancko. Pokaż, jak strzela.
Woo! Jest nowa animacja podstawowego ataku.
O, tak, tak, tak. To serduszko takie i ono zamienia się w takie kwadraciki, jakby rozpływa się w kwadraciki, także super.
Brock, raz, dwa, trzy bomby przyjął Brock. Zaraz będzie ulcik nabity. Okej, ten Surge nawet, nawet ogarniał, ale
A, padł. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się tam pchać. Wow.
rozjechany.
Super! I pięć power cube'ów. Teraz...
Tak, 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 trzeba uciekać teraz. I robimy to tak. Cofnijmy się. Bomba, bomba, bomba.
Bomba, bomba w oko. E...
Ciach, ciach.
Szarża, ale nie trafiłeś?
sto dwadzieścia H P mu zostawiłem.
sto dwadzieścia H P mu zostało. Nie no, ten Jarik to jest jak... Znowu miałeś teammate'a takiego, że to jest jakiś żart. Uciekaj.
Uciekam, mam bloka.
Dobra.
Bo nas spowolniła, no. Przerąbane.
<laughs> Ale twój teammate już chyba trzeci raz leży? To mi się wydaje.
No chyba tak. E, e, Byron, Byron, spokojnie, tak? Proszę z tą trutką odejść ode mnie, tak?
Dobra. Zostały cztery drużyny.
No chodź tam, Ems, chodź.
No, M C jest trochę niebezpieczna.
Tutaj mi Byron odbija. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Musimy uciekać.
Happy two! Ajajaj, ta Colette tak się miga od tych strzałów.
Ems.
Yy, Ems, przepraszam. No i znowu piąty raz już chyba padł w tej grze, czy mi się wydaje?
osiem Power Cubesów. Pan P osiem Power Cubesów.
Nie no, super po prostu.
Dobra, uciekamy. Kiełek, kiełek, kiełek.
A, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Kiełek, nie bij.
Ajajaj, i jeszcze masz mister P, który ma dwanaście power cubesów, więc będzie mega ciężko.
No dawaj tym Surge'em, tam musisz wjeżdżać, stary, w nich na ostro. Jarik. Nie no, Jarik to jest jakiś...
On, on padnie znowu, jestem przekonana.
Jakiś kasztanik.
A, <laughs> dziesiąty raz chyba. Dawaj, szarża! Kurde, ile on ma życia! On ma za dużo życia, ten mister P.
Ajajajajaj, no ale dobra, walczyłeś do końca, tak naprawdę sam, bo ten twój ziomek to chyba z sześć razy padł w ciągu jednej.
No Jarik, nie graj sercem, bo ci nie idzie, serio.
<laughs> Ładna gierka. Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Dajcie znać, jak wam się podoba ten skin. Koniecznie weźcie udział w konkursie. No i oczywiście czekajcie na kolejne odcinki, bo już za chyba tydzień będzie nowy skin, także wtedy na pewno pojawi się może.
I o niego zawalczymy z pewnością. Może wtedy mi się uda wygrać. Zapraszam wszystkich oczywiście jeszcze na pixie shop kropka p l, przekozackie koszulki, link znajdziecie w opisie, a my z wami się żegnamy i trzymajcie się. Nara!